Dobra, Denis, słuchaj, bo wczoraj tak zadymiłeś u Boxdela w aferkach, że ciężko to nie popytać. Nazwałeś dość mocno Daniela Omielańczuka. Powiedziałeś, że niedługo się z nim spotkasz i powiesz mu to w twarz, to nie wiem, no, wiesz, że się z nim spotkasz, czy planujesz przyjechać do WCA?
Nie będę do WCA wchodził, spotkam się niebawem. I powiem mu parę słów od siebie i na pewno zrozumie chłopak, lepiej, żeby zrozumiał. Wiesz, to jest niefajne, kurczę, <clears throat> że wiesz, kiedyś tam jego córeczka potrzebowała tam jakichś pieniędzy na leczenie, robili zbiórki, ja się tam dokładałem. Nie będę mówił co, komu, co i jak dawałem, bo nie będę robił z siebie jakiegoś bohatera. Nie jestem osobą, która będzie publicznie pokazywać to, że komu co, ile dał, komu uratował życie albo coś. Taki nie jestem, nigdy nie byłem. Ferrari też tam nie przekazywał 20 tysięcy na tą jego córeczkę chorą. Przekazałem komuś, żeby przekazał Ferrariemu, żeby się lepiej zachował elegancko, bo jak się nie zachowa elegancko, nie przekaże tych pieniędzy, to może stać mu się po prostu krzywda. Jeśli chodzi o dzieci, jestem bardzo na ten temat, naciskam zawsze. Wpłacił, zachował się fajnie, także fajnie zachował się z szacunkiem. Sorry, zmęczony jestem już i pierdolę głupoty. Wracając do tego Omielańczuka, to mi się nie podoba to, że wiesz, że gość kurwa gada, że udawałem z kontuzją, kurwa, gdzie badania mam, wyniki mam, rezonans mam, wszystko kurwa jest pokazane czarno na białym, a ten gość będzie mówił kurwa, że się specjalnie położyłem, bo się bałem kurwa dostać w pizdę. Że już się zmęczyłem, że położyłem się, żeby nie dostać od szpilki bomby. Kurwa wiesz, i takiemu gościowi na przykład ktoś wierzy, na przykład jesteś jego kolegą, no to wiadomo, mu będziesz wierzył i później ten kolega powtórzy innemu koledze, kurwa, i robi się gówno burza, że jestem kurwa oszustem, że ludzi na pieniądze wypierdalam na pay-per-view, bo wiesz, bo to walka była ustawiona. Nie lubię takich ludzi, dlatego chuj mu w ryj za to, kurwa, dla mnie to jest nieeleganckie, jest sportowcem, niech sobie będzie sportowcem, kurwa, nie się pruje do normalnych, kurwa, ludzi i szczególnie, że mnie oczernia. To się zawsze może dla niego źle skończyć. Jest sportowcem, niech sobie trenuje, kurwa, niech się zajmuje swoim życiem, niech się odjebie od mojej osoby, a szczególnie, wiesz, jakby coś tam było na rzeczy, to chuj. Ale kurwa, nie jestem osobą, która oszukuje ludzi i wiesz, nie jestem, kurwa, gościem, który się będzie kładł, kurwa, kładł bez powodu, nie? I mi się to bardzo nie spodobało, dlatego tak się wypowiedziałem na ten temat.